Hej wszystkim, z tej strony Skrim, witajcie w nowym odcinku z Happy Wheels. I dzisiaj zabierzemy Timiego, słuchajcie, na wycieczkę, żeby pokazać mu, jak ciężkie jest życie. Czy Timmy żyje? Poczekaj, Timmy jednak nie żyje. Nie no, po prostu świetny poziom. Aha! Czy tu da się przeżyć? Jeszcze nas rower przejechał. Dobra, Timmy wygra. Timmy wygra, Timmy musi to wygrać. Timmy nie wygrał. Jak ja mam to uniknąć? Przecież to jest niemożliwe. Poczekajcie. Nie. Ło! Żyjemy! Timmy co prawda ma lekkie problemy ze sobą. Co? Jak my... Ej, wygraliśmy. <laughs> Wygraliśmy. Przecież my nie żyliśmy, co jest? Nie, ja chcę to przejść normalnie jak prawdziwy, normalny człowiek i wygrać to, jak tylko się da, tylko czemu to w ogóle nie wystrzeliło? O co chodzi? Super, że utknęło mi w tyłku, nie? O co jest? Dobra, lecimy po wygraną, po wygraną. Dobra, przejdźmy do innego poziomu. Chociaż słuchajcie, nasza głowa się nie poddaje, ona wygra to. Czemu ona przyspiesza? Mam takie <laughs> wrażenie. Czy to jest wygrana? <laughs> Chyba jeszcze nie. Wow! Co? Wygraliśmy! Widzicie, widzowie, nigdy się nie poddawajcie się. To jest poziom, słuchajcie, gdzie musimy uniknąć harpunów. I to jest serio ciężki poziom. Bo zobaczcie, lecimy, lecimy i masa harpunów. O, to jednak było łatwe. Okej, to jest poziom, słuchajcie, gdzie musimy unikać rzeczy. No patrzcie, musimy unikać po prostu czerwonego pola. To jest banalne. No, serio banalne. Mam nadzieję, że nie będzie ciężko. O kurde, co to było? Dobra, robi się ciężko powoli. Widzowie! Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Nie, no stojąc na środku jestem nieśmiertelny po prostu. Mogę sobie tu stać w miejscu. No, co to miało być? Nie! <laughs> Dobra, to jednak jest cięższe. Dobrze, słuchajcie, unikamy harpunów z Timim. Z Timim będzie to najprostsze, bo... Timmy chociaż przeżył. No jednak nie przeżył. Dobra, trzeba szybko jechać, będzie dobrze, widzowie, będzie dobrze, będzie ciężko, będzie ciężko. Wow, wow, dobra. Ej, nawet nie wystrzeliły te harpuny, co jest? Czy my wygraliśmy? Czy my wygraliśmy właśnie? Nie, nie wierzę, to jest zbyt łatwe. Widzowie, nie wiem, o co chodzi w tym levelu, ale musimy balansować drzewem całym. O co tu chodzi? Aha, aha, aha! <laughs> Co to miało być? Ej, ja się tego nie spodziewałem, że tutaj, nie wiem, harpuny się nagle pojawią pode mną. Dobra, czyli musimy uniknąć ich. Dobrze.
Chciałem powiedzieć, że mam sposób, ale jednak będzie ciężej. Dobrze, nie, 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 patrzcie, patrzcie. Mam sposób na syna. To się nazywa sposób na syna, proszę bardzo. Sposób na syna. Czekamy chwilę i możemy na spokojnie sobie no zlecieć, no prawie. Timmy, leć, wierzę w ciebie. Timmy, proszę, zrób to dla mnie. Zrób to dla taty. Dobrze! Udało się w końcu. Nieważne, jak skończyliśmy. Co to jest za poziom? Patrzcie! Co jest? Musimy uniknąć wszystkich harpunów w powietrzu i dostać się na kolce. Świetny poziom. Uwaga! Proszę bardzo, lecimy! Żyję! Dobra, jednak nie żyję. Ej, to jest bardzo proste. Minus jest taki, że nie można wygrać tego zbytnio. Bo serio ciężko uniknąć tych wszystkich harpunów. No jesteśmy jeżozwierzem teraz, o co chodzi? Słuchajcie widzowie, to jest idealny poziom, ponieważ tutaj możemy poświęcić swój zadek. Poczekajcie, jeszcze raz. Ponieważ tutaj możemy poświęcić swój zadek. No nie w ten sposób! Ponieważ tutaj możemy poświęcić swój zadek i przyjąć <laughs> wszystko po prostu na tyłek. Przebił się przez tyłek do głowy harpun. Spróbujmy mocno to przeskoczyć, jak tylko się da. Ej, to jest serio ciężkie, co jest z tym nie tak? Dobra, musimy być ninją, po prostu ninją, unikamy wszystkich... Gdzie moja głowa? O, tutaj. Żyję! Żyję! Nadal żyję, jest to... Dobra, prosta sprawa, widzowie. Trzeba się jedynie co robić, to kręcić i wtedy wygrywamy wszystko! O kurde, jak daleko dolecieliśmy. Ej, chyba, że po prostu trzeba tu wejść. Da się tu wejść? Nie, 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 my nie używamy żadnych skrótów. Ja to muszę przejść <laughs> za wszelką cenę, zaraz się poddam. Wiecie, co jest najgorsze? Kiedy macie harpun w złym miejscu i jeszcze żyjecie i utknęliście tutaj kompletnie i nie da się w żaden sposób kompletnie... O! Wyjść. <laughs> Wyszedłem. Aha, super. Dobra, wiecie co? Użyjemy tego sposobu. <laughs> Czy o to chodziło od samego początku, a ja sobie skakałem jak głupi? <laughs> Czy o to chodzi? Oj, coś takiego lubię, kiedy jest linia. O, i wtedy to jest łatwiejsze. Kiedy jest właśnie taka linia i możemy sobie powolutku skakać i przygotowywać się na ominięcie każdego z tych harpunów, to to jest genialna mapa. Dobrze, widzowie, trzeba to robić powoli w takim razie. Taktycznie, co nie? Taktycznie sobie idziemy powolutku. Przeskakujemy to szybko. Nie mamy dwóch stóp, nie? <laughs> Ale to nas w żaden sposób nie zatrzymuje, żeby skakać. <laughs> Uniknąłem wszystkiego, co jest? Dobrze, dobrze, to jest moment prawdy, słuchajcie. Ciężkiej prawdy. Nie udało się. Widzowie, nie wiem, czemu mamy nogę w tyłku, ale jest coraz lepiej. Jestem już w tym samym miejscu co wcześniej. Proszę bardzo, trzeba ten pieniążek głupi wziąć w końcu i przejść to dobrze, udało się! Mamy harpun w tyłku, ale to nieważne. Dobra, walić ten pieniążek, wiecie co, idziemy dalej. Zobaczmy, <laughs> czemu ten harpun odpowiada za naszą lewą nogę. <laughs> Co to ma być? Czy tu jest w ogóle coś? Poczekajcie, wróćmy może. Mam nadzieję, że ten harpun mi krzywdy... Nie, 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 proszę! Aha! Dobrze, widzowie, przedstawię wam moją idealną taktykę. Wystarczy się uspokoić, kliknąć strzałkę w górę i utrzymać. I wtedy przechodzimy do nieba. Rzucanie kulkami, zawsze to kocham, bo zawsze mam w nich farta. <laughs> Chciałem powiedzieć, że przeżyłem, ale <laughs> miny jeszcze spadły. Dobrze, nie, nie, nie. Ja w nich mam farta. No nie! Dobra, żyjemy, żyjemy, żyjemy. Ja będę nadal rzucać kulkami. Będę nadal rzucać... Ciekawe, czym rzucać, skoro ja już rąk nie mam. Nie no dobra, trzeba delikatnie jakoś to rzucić. Sekret! Sekret! Co jest? No. Super, że spadło 10 kulek i żadna nie trafiła w wina. Dobra, nie, nie, nie. Musimy się uspokoić. Delikatnie, delikatnie, delikatnie. Mamy dziecko. Mamy dziecko. Co prawda Timiego, to jest złe dziecko. Ale... Dziecko leci po wina, tak! Teraz jedynie co trzeba zrobić, to rzucić daleko. Ja jestem w tym bardzo dobry, proszę bardzo. Rzucamy daleko. Nie! Dobra, żyję, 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 słuchajcie. Ale nie mogę dosięgnąć do piłki. Dobra, złapałem piłkę, uwaga, rzucam. <laughs> Super. Proszę, jesteś moją ostatnią nadzieją, proszę cię. No nie! Dobra, złapałem tą ostatnią piłkę jakoś. Uwaga, rzut. Tak, tak, tak! Co to jest za bottle flip? Czemu my rzucamy bronią? Czemu? O co chodzi? Co? Co ja odblokowałem? <laughs> Czemu my możemy latać normalnie?
Normalnie, dobra, to wcale nie był plus. Rzuciłem bronią i zbugowała tą rampę, wyskocznię, bo nie wiem, jak to nazwać. Czemu? Czy teraz każda butelka jakąś... Super, super to działa. Co? Trafiłem, patrzcie tutaj! Jesteśmy bogiem dziur. Nie wiem, czy mogę się z tego cieszyć, ale jesteśmy bogiem dziur. Co? Trafiłem tutaj! Ale bokiem tylko! Czekajcie, musimy tam trafić. No, super! Super! Super. Czy to się liczy jako coś dobrego, bo jesteśmy na polu jak? Jak ja to zrobiłem niby? Co? Patrzcie, gdzie trafiłem butelkę! Co jest? Ile jest tam butelek w ogóle? Bo ja to mogę klikać cały czas i cały czas spadają po prostu. Ale genialny jest ten poziom. Dobrze, proszę bardzo, wrzucamy masę butelek. Zresztą większość sobie pęka. Super. Super! Co? Co? Stała tam! Stała tam! Widzowie, możemy to zaliczyć, bo stała. Nieważne, że skończyła na najgorszym możliwym miejscu. Ważne, gdzie była, tak? Kocham w ogóle fakt, co nie, że rzucam sobie te butelki, oczywiście. Jedna z nich sobie pęka, mamy Grey Steel Place, ale chodzi o fakt... Aha, skończyły się butelki. <laughs> Poczekajcie. <laughs> Co się stało? Jesteśmy w M4, słuchajcie. <laughs> Czajcie, że od tego tak to się szybko odbiło, że broń mi weszła do głowy. <laughs> Nie mogę jej wyciągnąć teraz. Ten kałach robi naprawdę dziwne rzeczy, znaczy nie wiem, czy to M4, czy co. Widzicie mnie? <laughs> Widzicie moją głowę? Zresztą macie replay tutaj, <laughs> proszę bardzo. Wow! Znowu trafiłem tutaj butelkę, co jest? To może to nie jest takie ciężkie, jak myślałem. Jest znowu MLG bokiem, ale czemu tylko bokiem? Ja chcę, kurczę, trafić idealnie. Dobrze, ale spróbujmy wyrzucić to tam z tyłu, co nie? Spróbujmy wyrzucić z tyłu, żeby jak najmocniej to odbić. Chyba trzeba rzucić po prostu tam na dół i wtedy ona się odbija bardziej, tylko odbiła się w złą stronę. Czemu moja... No co? No co? Nie no, co to ma być? W ogóle jak dużo butelek tu można zrespić, bo ich jest chyba bardzo <laughs> dużo. Wow! MLG było! Nie! Nie! Zbiła się butelka przez drugą butelkę. Dlaczego? Dobrze, idź moja armio, proszę traf coś ciekawego, nie? Wow! Wygrałem! <laughs> Bez kitu, tutaj wygraliśmy. Dobrze, ale dajmy jeszcze szansę, ta spadła tutaj, ja nie mogę już się ruszać. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. <laughs> Jeżeli chcecie tego więcej, to piszcie. Pa, pa.